Cześć, siemano, jestem Nikodem Kempinski, a to jest drugi odcinek na tym kanale. Dzisiaj polecam gry. Mam tutaj PC, PlayStation 2 i PlayStation 3. Jestem po szkole. Za kamerą stoi mój brat. Przedstaw się.
Oto ja.
No. I co, zaczniemy od PC-ta. Mam tutaj kultowe wyścigi wszechczasów. Tutaj są trzy gry. GSR, RPM Tuning i Alarm for Cobra 11 Nitro. Alarm for Cobra 11 Nitro jest najlepsze z tych, a reszta to jakieś gówno. Tutaj odkładam. Widać wszystko?
Mhm. Przybliżam, jak pokazujesz gry. A nie jest rozmazane.
Tutaj mam Scania Truck Driving Simulator i Euro Truck Simulator w tym dwie gry na jednej płycie.
Euro Truck Simulator. A. W jednym.
Polecam też Lodowa Przygoda, nie polecam. Bo no.
Nie, dla dzieci.
Smartgeddon 2 polecam, jest to o rozgrywka się toczy w kosmosie. Jesteśmy wojownikiem, więc polecam. Potwory kontra obcy polecam, jest na dwóch.
No, na dwóch, na dwóch.
Odsuń się trochę. O, światło. Na dwóch, więc polecam. Need for Speed Most Wanted.
Najbardziej polecamy.
Tak, najbardziej. Polecamy, polecamy. Więc polecam. Nic nie mów na razie, ok? Colin McRae Dirt 2. Polecam, dostałem na urodziny rok temu. Przeszłem całą.
Jest płyta?
Jest. Nie, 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 nie ma. Zgubiła mi się płyta, ale niedługo ją znajdę. Transformers Zemsta Upadłych. Na obrazku widać, że jest filmowa, ale jest to grafika taka.
Półfilmowa, półbajkowa.
No.
Grafika.
Dobra. PC już cały przejrzany. Pokaż tutaj, jakie gry to są polecone. Tutaj mamy trans, to, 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 to i to. Tutaj mamy niepolecone. To.
Gówno.
No, tutaj jest hasło, musisz wpisać. I PlayStation 2.
Uuu, niedługo będzie PlayStation 3.
No.
Aż.
Niedługo koniec.
Patrzcie na nasze PlayStation 3. A tu nasza telewizja.
Dobra, nie mów nic. Dobra, teraz niestety z PlayStation 2 udało mi się znaleźć tylko 4 płyty, a mnie widać. O, Gry widać na podłodze?
Widać, widać.
A mnie też?
Twojej twarzy nie.
Dobra. Mam tylko 4. Need for Speed Most Wanted. W polskiej wersji na PlayStation 2.
No.
Stara Need for Speed Carbon w polskiej wersji. Też fajna. PlayStation 2 Gran Turismo 4. Bardzo fajna.
Fajna, fajna.
Fajna. Tutaj jest...
Rachunek.
Nie rachunek. No, można powiedzieć. To jest płyta. Pudełko jest bardzo, bardzo ciężkie.
Nie aż tak.
Z powodu płyty, instrukcji bardzo ogromnej. I tutaj powinna być karta pamięci.
Nigdy nie czytamy instrukcji. To mówię od razu.
No. PlayStation na Driving Emotion Types.
Do góry nogami trzymasz, o.
Też polecam. Jest to gra na dwie osoby też.
Patrzcie na tą furę. Pokaż tył.
Tutaj są dwie osoby. No i PlayStation 2 przejrzane. To polecam.
PlayStation.
Przyjdź tutaj trochę. Polecam. Czekajcie. Polecam.
No.
Polecam. I polecam.
Teraz PlayStation 3.
No najwięcej gier mamy.
Najwięcej gier.
Mamy tutaj aż
Dobra, nie liczników.
10 gier. Nie udało mi się więcej znaleźć. Dobra. Sheet 2 Undested. Pudełko jest...
Polecamy.
Nie.
W sumie to jest głupia.
Edycja limitowana w polskiej wersji. Pudełko jest strasznie ciężkie z powodu instrukcji. Więc nie polecam.
Znowu instrukcja.
No, fitness nie polecam.
Głupi.
Dla sportowców polecam jak najbardziej. Battlefield 3. Dostałem go na imieniny. Nie pamiętam ceny, ale jest to w polskiej wersji. Polecam bardzo. Call of Duty Modern Warfare 2.
Polecamy.
Polecamy.
Mam już pierwszy prestiż.
Polecamy. Tak. Call of Duty Ghost bardzo, bardzo serdecznie polecamy.
Pożyczyliśmy akurat od kolegi.
No. Płytka jest. Płytka za rok, bo oddamy. <laughs> Nie, naprawdę.
Jak się przeprowadzimy?
No, będzie unboxing domu kolejny. <laughs> Sport Champions. Polecam.
No tak trochę.
Nawet nie dla sportowców.
Fajna jest siatkówka.
No. Gran Turismo 2 Prologue.
Tam jest. Gran Turismo 5.
5 Prologue. Realna bardzo. Platinum. Polecam.
Fajna.
I teraz będzie najlepsze. 100 zł.
No, 100 zł.
Dostaliśmy.
Tata kupił, parę dni od niej zapominał, ale git.
Tutaj mam kod. Nie pokażę, bo sobie zużyjecie. 100 zł.
Zwróciło się.
Telefon?
Nie już.
Mamy tutaj 100 zł, tak, jest dobrze. Grand Theft Auto 5 polecam. 5 polecam, jak najbardziej. Dirt 3 też bardzo, bardzo polecam. Okej, to są gry. Tak. Mamy tutaj wszystko pokazałem.
A Niko za...
Chcesz jeszcze nagrać chcesz jeszcze ze mną ten informacyjny przejść do końca?
No mogę.
I no dobra.
A mogę coś powiedzieć?
No.
Ludziska, może za 4 dni, jak dostanę królika, to może nagramy z nim.
No vloga. Okej. Może... Nie wiem. W poniedziałek się może pojawić odcinek z królikiem.
No właśnie.